Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. W przypadku Suzuki Alto siedem z lat dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące czternastego wymiana prawego reflektora z lampą wymaga staranności i odpowiednich narzędzi. Najpierw upewnij się, że dioda kontrolna świateł jest uszkodzona. Może to objawiać przepalenie filaru lub uszkodzenie obwodu. Aby wymienić część, potrzebujesz śrubokręta z plastikową końcówką, nowej lampy pasującej do modelu, zazwyczaj typ M R osiem lub M R szesnaście, rękawiczek oraz źródła światła do testu. Zacznij od wyłączania zapłonu i wycierania reflektora z brudów. Otwórz maskę i zlokalizuj oprawę reflektora po prawej stronie. Odblokuj zatrzaski mocujące, ostrożnie wyjmij starego filara, unikając dotykania szklanej osłony, aby nie pozostawić smug. Włóż nową lampę w identycznej pozycji, upewniając się, że zaciski są dobrze przylgnięte. Załącz wtyczkę i testuj działanie, włączając światła. Jeśli wszystko działa, zamocuj oprawę i maskę. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z instrukcją obsługi pojazdu lub specjalistą. Gdzie szukać części? W sklepach motoryzacyjnych lub na platformach internetowych, ale ważne jest, aby upewnić się o kompatybilności z modelem. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.